Edycję produktu. Załóżmy, że chcemy wyedytować czujnik położenia wału do Chryslera Voyagera.
No ale ja chyba na początku nie będę edytować produktów.
Nie, na początku będziesz pracowała na gotowych bazach, ale część rzeczy będziesz musiała pewnie popoprawiać, więc ja Ci wykładam wszystko od samego początku, a Ty potem będziesz tą wiedzę, którą będziesz miała, będziesz wykorzystywała w pracy.
Mhm.
Żeby wyedytować czujnik położenia wału do Chryslera Voyagera 2,5, klikasz sobie w ten produkt prawym przyciskiem i pojawia Ci się karta produktu, czyli to jest miejsce, w którym znajdują się wszystkie informacje na temat danego produktu. Mamy tutaj prefiks indeks, mamy tytuł, mamy opis, mamy kategorię. To są ceny, to jest cena zakupu i to jest cena sprzedaży, z jaką system nam wylicza. To jest optymalna cena, to jest cena minimum, to jest tak zwany narzut minimalny, to jest narzut maksymalny. Aczkolwiek my mamy cenniki tak pokonfigurowane, że praktycznie pracujemy tylko na tej środkowej cenie. To jest sugerowana cena, ale na to w ogóle nie patrzymy, bo jak widzimy, że sugerowana cena jest niższa od ceny, w jakiej my kupujemy, to znaczy, że coś jest nie tak. <coughs> Tu są zdjęcia produktu, informacje na temat numeru oryginału, na temat, tylko że to nie jest, żeby było jasność, to nie musi być numer oryginału od Chryslera, tak? To jest jakiś numer, który jest zdefiniowany jako łącznik różnych zamienników, ale to nie musi być numer oryginału. To jest jakiego to jest producenta, kto jest dostawcą, jaki jest kod EAN, jaki jest gabaryt, to jest bardzo ważne i o tym będziemy mówili za chwilę. Od kiedy jest w ofercie, jaki mamy stan magazynowy łącznie, czyli wszyscy. Nasz magazyn, magazyn zewnętrzny, czyli to mogą być nasi partnerzy, może być aktyw i tak dalej. I jaki jest stan magazynowy dostawców aktywu. Zakładam, że te 5 sztuk leży na magazynie w IoTS-ie, więc wyświetla się tutaj tylko ten jeden stan.
Mhm.
I teraz, co my możemy z tym produktem zrobić? Możemy z tym produktem tak naprawdę zrobić wszystko oprócz zmiany prefiksu indeksu. Możemy dowolnie go edytować w następujący sposób. Ale aha, zanim edycja. Mamy tutaj coś takiego jak atrybuty, czyli to, o czym Ci mówiłem. Możemy tutaj, jakby to była tarcza, to tutaj można byłoby napisać, czy to jest na przednią oś, czy na tylną oś, jaką ma średnicę, jaką ma ilość otworów montażowych, cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Można tutaj wpisywać wszystko. Jakie zastosowania? Wiemy, że ten czujnik położenia wału jest możliwy do zastosowania w Voyagerze 4, w Voyagerze 5 i to są pewnie różne moce, chociaż nie, to dwa razy jest dodane, ale to tak naprawdę jest wtórne. Jakie są zamienniki tego czujnika? I tutaj widzimy, że mamy skrosowany ten konkretny czujnik tylko i wyłącznie z czujnikiem Blueprinta o numerze ADA 107223. A krosuje się to, jak widzisz, po numerze oryginału.
Mhm.
który jest tutaj przypisany. Nie?
Mhm.
Powiązane to można tutaj dodawać, ale szczerze powiedziawszy nawet nie wiem jak. Produkty, bardzo często są powiązane produkty tarcza plus klocek, albo odbój amortyzatora z amortyzatorem, albo przegub plus osłona przegubu i tak dalej. W taki sposób można powiązywać, ale szczerze nikt chyba tego w tym programie nigdy nie zrobił, bo ja nawet nie wiem, w jaki sposób powiązuje się produkty. Dostępność, czyli to jest stan magazynowy, gdzie te produkty leżą, tak jak myślałem. Dostawcy aktyw, czyli tak naprawdę ten towar nie jest nawet w aktywie, nie jest u innych, tylko leży w IOTS-ie w Ożarowie na magazynie. Allegro. Tutaj są wynotowane wszystkie aukcje, na których ten produkt jest wystawiony. I teraz zobacz, co tu się wydarzyło. Tutaj się wydarzyło coś, co świadczy o tym, że ktoś z ręki poprawił jedną cenę. Niewykluczone, że byłem to ja, bo mamy tutaj cenę 40 zł, 40 zł, 40 zł, a tu jest 28.
Mhm.
Widzisz?
Mhm.
Więc jak widzimy coś takiego, to możemy od razu tą cenę poprawić. Ja to zrobię szybko, nie będę się rozwijał, dlaczego i w jaki sposób to robić. Po prostu to zrobię, a jak będziemy rozmawiali o zarządzaniu aukcjami, to Ci to szerzej wyłożę. Dobra, wróćmy dalej do tego czujnika. Czyli tutaj są wszystkie aukcje z numerami aukcji, z tytułami aukcji, cenami i ilościami sztuk, jakie są na aukcji. O, i na przykład tutaj widzimy, że produkt z tej aukcji się sprzedał. Bo na tej aukcji jest tylko 4 sztuki na 5, a na pozostałych jest 5 na 5.
Mhm.
Dalej. Zamówienia, czyli kto zamówił dany produkt, to tutaj po prostu są informacje na temat zamówienia i tak dalej. Tutaj klikając sobie w to zamówienie możemy zobaczyć, kto zamówił, jaki jest adres, numer telefonu, żeby zrealizować dane zamówienie. Nie? Tutaj jest taki wykres sprzedaży, czyli możemy zobaczyć, kiedy to się sprzedało. To tak bardziej dla, jak powiedzmy już jakichś takich szerszych analiz, ale tobie to będzie tak mniej potrzebne. Jacy są dostawcy? Tutaj raczej nie mamy nic zdefiniowanego, bo tutaj się ustala kody dostawców, czyli na przykład ten czujnik mógłby się nazywać nie ECP CH017, tylko mógłby się nazywać na przykład czujnik położenia wału Chrysler 17. Po prostu. I jeżeli ktoś nazwie ten produkt w ten sposób, to żeby wyświetlały nam się dostępności, to musimy go odpowiednio skrosować tak jakby.
I to jest takie miejsce do krosowania.
Mhm.
Możesz sobie na przykład wyobrazić, dobry jest przykład tutaj na przykład oleju ROWE, bo są ludzie, którzy nazywają, mają prefiksy, indeksy jako ROW 20125, myślnik 0050, myślnik 003, tak? I my wiemy, co to jest za produkt, a są tacy, którzy nazwą go ROW 5W30 DPF 5L.
Mhm.
I wiesz, i to jest właśnie po to, żeby móc łączyć te takie różne nazewnictwo tych samych produktów. Pani Maju?
No.
No i super. Dalej, tagi, to jest możliwość opisywania produktów, ale ja z tego akurat rzadko korzystam. To na przykład jest tak, jak mi tutaj kiedyś ktoś, kto mnie szkolił z tego programu, mówił mi, że na przykład jest taki wahacz, który nazywa się banan. I możesz tutaj wpisać banan i jeżeli potem wpiszesz w wyszukiwarce, która jest tutaj, słowo banan, to powinien nam się ten czujnik położenia. Widzisz ten czujnik?
Mhm.
On się dopisał z tego względu, że dodaliśmy mu słowo banan. Takie. A jeżeli zrobimy coś takiego, że wejdziemy w ten czujnik i usuniemy ten tag,
To już nam się nie pokaże, no.
to się już nam banan jako czujnik po prostu nie pokaże. Widzisz? Już go nie ma. No, więc to jest po prostu takie ułatwienie nawigacji. Jeżeli chcesz, żeby ci się łatwiej pewne rzeczy wyszukiwało, możesz sobie te tagi dodawać. Jasne?
Tak.
Świetnie. Co dalej, jeżeli chodzi o edycję? To tak naprawdę to teraz dopiero wchodzimy w edycję, bo to było prezentowanie różnych informacji, które są przypisane do produktu. A teraz chcemy te informacje zmieniać. Więc zacznijmy od zmiany kategorii. Jeżeli widzimy, że produkt jest przypisany do złej kategorii, to klikając tutaj możemy albo po drzewku, albo z ręki wpisać czujnik położenia. I teraz mamy tutaj układ elektryczny zapłon, czujniki położenia wału, wałka rozrządu, silniki osprzęt, czujniki położenia wału, wałka i czujniki położenia przepustnicy gazu. I to jest tutaj pokazane, że tak naprawdę mamy dwie bardzo zbliżone kategorie i musielibyśmy zweryfikować w zdefiniowaniu kategorii, w parametrach zdefiniowania kategorii, która jest poprawna. My nie musimy tego w tym momencie ruszać, bo ten produkt jest przypisany do układu elektrycznego zapłonu, czujnik położenia wału, wałka, ale gdybyśmy nie mieli pewności, to trzeba by to było zweryfikować. Ale to kiedy indziej, bo to już jest bardziej, to już jest wyższa szkoła jazdy. Więc tak, tu się zmienia kategorię. Dalej. Przycisk zamknij powoduje, że po prostu zamyka nam się karta produktu.
I tyle. Edytuj. Tutaj możemy zmienić tytuł główny, tytuły dodatkowe. Możemy te tytuły dopisywać poprzez klikanie plusów i pozwala nam to na dopisywanie kolejnych informacji do produktu. Tutaj jest opis i opis uzupełniający. Ten opis może mieć maksymalnie 500 znaków. Tutaj możesz wpisać całą książkę, możesz to napisać. <clears throat> Więc jeżeli tutaj się nie mieścisz, to po prostu lecisz tutaj dalej i w wyświetlaniu aukcji na Allegro nie będzie to miało żadnego znaczenia. Co dalej? Informacje dodatkowe. Tutaj możesz z ręki wpisać, jaki producent, jaki numer oryginału, jaki dostawca, kod dostawcy, jaki jest kod EAN, jaki jest cel zastosowań. Po prostu możesz to tutaj wyedytować. Gospodarka magazynowa. I teraz tak, dwie bardzo ważne rzeczy, bo tutaj wagi i wymiarów raczej rzadko będziesz uzupełniać, a jeżeli już to będziemy uzupełniali, to będziemy to uzupełniali jakimś importem. A to, co jest ważne i to, co będziesz poprawiała, to będziesz poprawiała gabaryt bardzo często. I teraz co to jest gabaryt? Gabaryt to jest rozmiar kartonika w zależności od jego wielkości i my to musimy zdefiniować. Tylko to jest bardzo ważne w kontekście wystawiania aukcji na Allegro, bo nie wszystkie produkty mają wystarczający gabaryt, żeby wejść do paczkomatu. Na przykład taka chłodnica wody. Ona do paczkomatu nie wejdzie, jest za duża. Dlatego musimy ustawić odpowiedni gabaryt, żeby system nie pozwolił nam tego wsadzić do paczkomatu. Bo jeżeli my wsadzimy, bo zdarzały nam się niestety takie wpadki, że sprzedawaliśmy ramy pod silnik i klienci wybierali przesyłkę do Żabki. Co jest akurat, wiesz, no niemożliwe, bo rama pod silnik to jest przesyłka, która waży 50 kg, nie? I trzeba to wysłać albo na palecie, albo jakąś specjalną przesyłką kurierską. A ludzie wybierali najtańszą przesyłkę za 8 zł, bo myśmy gdzieś popełnili błąd i wybierali albo do paczkomatu przesyłkę z ramą. No i wiesz, i to są klienci cwaniaki, którzy wiedzą, że my to i tak wyślemy kurierem i dopłacimy ze swoich pieniędzy za tą przesyłkę. Nie? No więc tutaj trzeba się bardzo pilnować. I teraz zobacz, klikając w to menu rozwijane, mamy tutaj ile? 6, 8 gabarytów? 3, 6, 8, dokładnie.
Ja nie widzę, nie rozwinęło mi się.
Jeszcze się nie rozwinęło? No to się zaraz rozwinie pewnie. Już? Widać?
Myślę się, że muszę się zmieścić w tych wymiarach, co tutaj poddaję, tak?
Nie, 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 nie. To nie chodzi o to, żebyś ty mierzyła wszystko i gdzieś tam analizowała, co ma jaki rozmiar. Dla mnie ważne jest tylko, żebyś wiedziała tak, że gabaryt od A do E to są gabaryty, które pasują do paczkomatu.
Mhm.
Czyli wszystko, co jest do średniego kartona, system pozwoli nam oznaczyć jako przesyłkę do paczkomatu. Duży karton to jest przesyłka, która idzie kurierem, a paleta to są produkty, które można wysłać tylko i wyłącznie na palecie. I my oznaczamy bardzo często paletowe produkty jako filtry DPF, jako ramy pod silnik, tylne belki, co tam jeszcze? Półosie czasami, rzadko, bo półoś akurat zajedzie bez większego problemu, zajedzie tym, zajedzie kurierem, ale czasami zdarzają się jakieś takie wielkie, albo resory, też się zdarzają czasami jakieś takie wielkie paki, nie? No, więc tutaj definiujemy w jaką przesyłką tak naprawdę, w jaki sposób karton będzie do klienta dostarczony. I to musi być dobrze zdefiniowane. Dobrze. Ok, dalej. Jeżeli chodzi o informacje finansowe, tutaj definiuje się ceny, ale... A ja potrzebuję telefonu. Siedź sobie tam i słuchaj. Tutaj definiuje się ceny w tym okienku, ale to nie jest jakieś tam super kluczowe, bo my tak naprawdę bardzo często definiujemy ceny w oparciu o cenę zakupu naszą. Więc tutaj zazwyczaj wszystko jest ustawione domyślne, VAT 23%, bo praktycznie na wszystkim mamy VAT 23%. W specyfikacji ustawiamy, możemy zrobić tak jak Ci powiedziałem, na przykład tutaj mamy co? Czujnik położenia wału, czyli możemy zrobić na przykład prąd. Hop. I możemy tutaj dopisywać prąd, na przykład znamionowy i tam, nie wiem, 12 V, tak? Cokolwiek, bo jakby teraz ci tak z głowy nie powiem, ale możemy dopisywać kolejne rzeczy i to się nam potem wyświetli jako specyfikacja danego produktu. Ja to od razu usunę, żeby to się przypadkiem tu nie dopisało. Zastosowania, czyli tutaj wybieramy, do jakiego to jest samochodu. Problem polega na tym, że jeżeli na przykład <clears throat> ten czujnik położenia wału jest do Chryslera, to możemy to wpisać z ręki Voyager, ale na przykład pasuje, bo często jest tak, że właśnie jakieś części związane z silnikiem nie pasują do każdego, że nie pasują do wszystkich modeli danego samochodu, bo są różne wersje silnikowe. I tak jak widzisz tutaj, na tym menu są różne Chryslery Voyager i różne wersje silnikowe. Jest 2.4, 2.5, 2.4i, 2.5 TD, 2.5 CRD i na przykład jak masz bo ja wiem, filtr paliwa na przykład. No to jego nie możesz zastosować do wszystkich Voyagerów, tylko musisz zastosować do konkretnego silnika.
No.
Więc tutaj z zastosowaniami problem niestety jest taki, że trzeba to robić z ręki. Myśmy początkowo to robili z ręki, a teraz z racji takiej, że sellguard służy nam głównie do zarządzania Allegro, a Allegro wprowadziło TecDoca, no to już tam większość tych zastosowań podstawia się sama. Ale no niestety będą prawdopodobnie takie produkty, które trzeba będzie, których nie ma w TecDocu, jak na przykład Primo, i trzeba będzie te zastosowania wpisać z ręki, bo Allegro nam nie podstawi tych zastosowań. Panie Maju?
Tak.
No i super. I ostatnia rzecz, czyli z czym się krosuje. I tutaj najlepsze jest to, że my możemy też edytować w jakiś sposób zamienniki, które tutaj się znajdują.
Mhm.
Tu bardziej chodzi o to, że zobacz, każdy produkt, nie wiem, czy ty to widzisz w ogóle na swoim monitorze, tu jest taki kwadracik. Widzisz?
No widzę kwadracik, no.
Na przykład, jeżeli chcielibyśmy to zastosowanie, które jest tutaj, bo zakładamy, że ten zamiennik to jest dokładnie to samo, co to. Chcielibyśmy to w całości skopiować, to zaznaczamy takiego ptaszka i dajemy, zaznaczamy to, ważne, żeby to było zaznaczone.
Mhm.
Widzisz? Jak jest zielone, to jest zaznaczone, jak jest białe, to jest odznaczone.
Mhm.
Jak jest zaznaczone, to i klikniemy zapisz, to wiesz, co się wydarzy?
On się podpisze, ten zamiennik pod...
Dokładnie tak. To, co zaznaczyliśmy, co ma być do przeniesienia, przypisze się do tego konkretnego zamiennika. Czyli na przykład, jeżeli chcielibyśmy też te dodatkowe tytuły przenieść do tego, to też sobie zaznaczamy tego ptaszka tutaj, w tym kwadraciku. Wybieramy ten zamiennik, zaznaczamy go na zielono, dajemy zapisz i zobacz teraz. I teraz, jeżeli wejdziemy w ten zamiennik, wejdziemy w ten czujnik, to zobacz, co się wydarzyło. Hop, edytuj i mamy dodatkowe tytuły skopiowane z tamtego czujnika i mamy zastosowania.
Mhm.
Widzisz? A to nie jest ten NTY, to jest ten blueprint.
Mhm. Mhm.
No. Więc taka magia, rozumiesz? Taka magia, jeżeli chodzi o edycję produktu.